Cześć, witajcie, tutaj Michel i to będzie już trzecia seria po prostu, której pewnie też nie kończę. Dobra, to <clears throat> nową serię zaczniemy nazwą... Chyba nie. Trzecia seria, której nie skończę. No. To oczywiście wyłączam. Dam sobie na te, ok. I create new world. Ja się napiję. No, świat nam się ładuje. I odcinki będą może 15-10 minut. Nie wiem, albo tyle, ile dzień trwa. Czekajcie. Musimy tak. No już FPS-y wzrosły do 100, czyli że już świat jest wygenerowany. O, ale mi się mapa trafiła. No w dupę, tu nawet jednego drzewa nie ma. O Boże. Dobra, jakoś to przeżyję. Czekajcie, ja sobie tylko ściągnę Too Many Items, żeby jedno drzewko sobie dać chociaż. No patrzcie, tam nic nie ma. Seed. Jaki to jest seed? Aha. Dobra, to czekajcie, ja tylko ściągnę Too Many Items. Okej, powróciłem. Już sobie dałem. Too Many Items. Ło, jak to się zmieniło. <gasps> Ja Too Many Items nie używałem rok czasu już. No nie, no nie rok. Czekajcie, sadzonka. Drzewa. Sadzonka drzewa. Nie.
Czekaj, nie, tutaj też nie ma sadzonki. Okej. No i teraz szukać tego. Ślepy jestem, albo tego nie widzę. Aha, gdzie to jest niby? To są potiony. Tutaj. <clears throat> Okej, już wróciłem. Mam już to, co potrzebuję. Jest. Stwórzmy pierwsze drzewo. O. No i ładnie. No to może sobie dźwięki włączę. Rzadko używam dźwięków. Drzewko, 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 drzewko. No. Tylko będzie problem, jak mi żadna sadzonka nie wypadnie. Na początku to się wybuduje. Ładna wyspa. Okej. Spatyczki. Tyle. I kill off. O, są dwie sadzonki. Pięknie. Tu będą. Okej. Jakby co, to na razie będę miał na peaceful. Bo ja tu też jedzenia nie mam. No nie, nie mam. Na rybach będę tylko żył chyba i na jabłkach. Skrzynkę sobie, bo nie będę marnował drewna. O, jest jabłko, jabłuszko. Wykopiemy tak, nie, 30 może.
No, kobel, kobel, kobel. No i tej serii pewnie też nie skończę. Jak zawsze wszystkie moje. No jeden tam jest na płaskim świecie. No, ale te Survival Games to mam zamiar skończyć. Będę wam mówił, kiedy skończę. I dzisiaj możecie się jeszcze spodziewać, że nagram kolejną mapkę parkour i ją wrzucę na Speedshire. Tak się to chyba strona nazywa, nie wiem. No. No i ja będę na tej wyspie mieszkał. Ale nie, ta seria nie będzie się tak nazywać. Nie wiem jeszcze. Wymyślę nazwę. Okej, piecyk. No i mogłem zostawić jedno drewno, bym węgiel zrobił. Okej, co to mamy pod wodą? Okej. O. O, glina, glina. Teraz muszę czekać na cud, aż mi drzewko urośnie. No i drzewko. Dobra, więc na początku zbuduję sobie mały schron na tej wyspie. To mogę to połączyć. Tu będę miał kopalnię. A może jeszcze tu tak trochę kobla wezmę. Okej. Bo piecyk, albo skrzynkę jednak zrobię. Lol. Nie! Moja skrzynka. Okej. To może to jabłuszko sobie. Nie, kilo zostawię. Czyli cyk. Nie, łopaty nie zrobię, to wykopię moją rączką.
Wow! Takiego dużego to ja nie chciałem. O żal. Szybko urosło, powiem. Dobra, zbuduję sobie pierwszy schron. Taki to. Cyk, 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 tak? Nie wiem, dobrze. O, cyk. Tak, z kobla. Nie będę piasku używał na razie, to tak. Okej. No i dobrze, że kilofa nie chowałem. Nie, nie wiem, albo mi się wydaje, albo kobla się dłużej kopie kilofem tym drewnianym od stone'a. Ale nie wiem, może mi się to wydaje. Chyba mi się wydaje, nie wiem. Dobra, kończę ten temat. O, SMS. Przyszedł. No zobaczę. Gmail. Okej, to tak. Z dirtu, Boże. Dzięki. Nie no, wykopię jeszcze kobla trochę. Właśnie tu muszę zrobić pochodnie, bo tu ciemno jak w dupie. No, kilof poszedł. Już? Już. Czyli cyk, cyk. Tu. Cyk. Tu na przejściu. No i w domku. Właśnie kilof. Zapomniałem, że kilof muszę sobie zrobić. Okej. Okej, okej, okej.
Żelazo. No i jak chcecie oczywiście seeda, to macie. O. No i to jest na 1.2, na 1.4.5. Czekajcie, sprawdzę, bo stona się tak rozwala. Kobla. Teraz cyk. Bo nie tak. Tak. Okej. Szybko. Dłużej troszkę. Czekajcie, zobaczę wszystko. No, spoko. Czyli zaraz kończę ten odcinek. Tylko dokończę mój szałas taki jakby. Jak to można powiedzieć? Nie no, to jest gówno. Szkoda, że węgla nie znalazłem. No i trzeba sobie drzwiczki zrobić, tylko drewno. Osiem. Nie, co ja zrobiłem? Fuck, miałem... No shit. Jasne. Jak teraz zrobię znowu skrzynkę, to się po prostu zabiję. No. Lol, jak dziwnie drzwi wyglądają. Tutaj tak? A tu tak. Lol. <clears throat> Dobra, to już będzie koniec. Jak na pierwszy odcinek, to dobrze poszło. Dobra.
Papa, nie musisz subskrybować, ale mi to pomaga. Wiecie, 90 tam widzów to troszkę dużo jest. Jeżeli się też oczywiście podobało, wiecie, co możecie zrobić. A jak się nie podobało, <clears throat> też wiecie. Domek trochę kiczowaty, ale go poprawię w następnym odcinku. Dobra, więc cześć.